Przyszedłem pogruchotać ci szczękę. Chciałbym poruszać się bezszelestnie. No to koniec. Teraz całkiem mu odbiło. Nic tu nie ma. Cóż, nie widzę tu nic interesującego. Jakim konkretnym miejscu? Czy są jakieś zadania, których mógłbym się podjąć? A co z moją zapłatą? Nie, czekaj, ja dalej... Przestań gadać od rzeczy. Co? O co ci chodzi? Chwileczkę. Hej, nie chcę żadnych kłopotów. Słuchaj, mam tego serdecznie dość. Czemu by nie? Ile mam ci zapłacić? Proszę, oto ruda. Przyjaciół nigdy nie za wielu. Proszę, czym jest 10 bryłek rudy wobec prawdziwej przyjaźni? Grozisz mi? Nie znalazłem jeszcze potrzebnej ilości ziół. Co z moją zapłatą? Co dostanę w zamian? Chcesz powiedzieć, że zdobyłem te jaja na próżno? Znalazłem twoją księgę. Jak brzmiało to hasło? Jeśli jest stąd jakieś wyjście, znajdę je. Trzymaj się. Jestem... To dlaczego nie przyjdziesz tutaj i ich sobie nie weźmiesz? Proszę, oto 10 bryłek. Nie mam przy sobie 10 bryłek. Do zobaczenia następnym razem. Do zobaczenia. Czyżby? Chyba śnisz. Hej, co to jest gachluk? Mam już wszystkie przedmioty potrzebne do sporządzenia ulumulu. Muszę już iść. Proszę, znalazłem twoje lekarstwo. Możesz już zrobić dla mnie ulumulu? Co to jest kastak? Twój przyjaciel powiedział mi, że mógłbyś dla mnie zrobić ulumulu. Dwach kar? A cóż to takiego? Potrafisz porozumiewać się w naszym języku? Co to jest Ort Antak? Co się tu stało? Co mogę dla ciebie zrobić? Stary znajomy, rachunek wyrównany. Parę razy zaszedłem nawet na skraj własnego grobu. O, skąd się tu wzięło coś takiego? To może zaczekać. Mamy teraz ważniejsze sprawy na głowie. Ale wciąż mogę wejść do środka. Mógłbyś od czasu do czasu zrobić coś bardziej ekscytującego, na przykład wpuścić kogoś potajemnie do zamku. Hej, wszystko w porządku? Cześć, jestem tu nowy. Jeszcze się przekonamy, na kogo przyszła pora, ty gnijący ochłapie. Sam bądź przeklęty, pajacu. Ależ skąd kobiety i gnijące mumie przodem? Wolałbym nie, jeśli łaska. Nie ma lekko. Budzimy śpiocha.